Dyski twarde zbudowane w oparciu o pamięć typu flash coraz śmielej wdzierają się na komputery, z których korzystamy na co dzień. Głównym powodem przejścia na dyski S S D jest oczywiście ich szybkość w zakresie odczytu i zapisu danych. Niestety dla większości użytkowników tego typu pamięć pozostaje wciąż nieosiągalna ze względu na wysoką cenę. Do naszej redakcji zawitał nowoczesny dysk S S D marki Kingston o pojemności stu dwudziestu gigabajtów, który charakteryzuje się ponadprzeciętnymi osiągami. Postanowiliśmy sprawdzić jego możliwości i porównać go ze standardowym dyskiem. Kingston HyperX S S D wyposażono w interfejs SATA trzy zero, który zapewnia większą przepustowość i sprawdza się tam, gdzie występuje duże zapotrzebowanie na moc obliczeniową. Zaletą pamięci S S D jest odporność na uszkodzenia, upadek laptopa nie oznacza już utraty danych. Omawiany model posiada kontroler SandForce drugiej generacji. Wymiary dwa i pół cala pozwalają zamontować go w praktycznie każdym nowoczesnym laptopie. Co ważne, producenci oferujący modele z matrycą powyżej siedemnastu cali często zostawiają możliwość montażu drugiego dysku twardego. Wówczas S S D może posłużyć za dysk systemowy, a drugi standardowy może być wykorzystywany jako magazyn plików. Według informacji producenta odczyt danych przy korzystaniu z interfejsu SATA trzy zero może wynieść maksymalnie pięćset pięćdziesiąt pięć megabajtów na sekundę. Z kolei zapis oszacowano na pięćset dziesięć megabajtów. Trzeba przyznać, że liczby te są niesamowite, zważywszy, iż większość talerzowych dysków oferuje transfer na poziomie stu megabajtów na sekundę. Jak już wspomnieliśmy, Kingston HyperX S S D sprawdzi się doskonale w roli dysku systemowego. Uzyskamy znaczny przyrost wydajności podczas instalacji i uruchamiania systemu oraz poszczególnych aplikacji. Podczas naszych testów stwierdziliśmy, że wzrost szybkości działania Windowsa jest zauważalny gołym okiem, podczas gdy wymiana podzespołów takich jak procesor czy pamięć operacyjna nie zawsze dają odczuwalny wzrost wydajności. Zmiana dysku na S S D może przynieść oszałamiające efekty. Niestety trzeba też zwrócić uwagę na dwie kluczowe wady: cena i pojemność. Za dysk o pojemności stu dwudziestu gigabajtów trzeba zapłacić niecały tysiąc złotych. Za takie pieniądze można nabyć kilka dysków o znośnych parametrach i kilkakrotnie większej pojemności. Pozostaje mieć nadzieję, że upowszechnienie tej technologii sprawdzi, że dyski będą zdecydowanie tańsze. Oczywiście nie wszystkie dyski S S D są aż tak drogie. Omawiany model charakteryzuje się bardzo dużą szybkością zapisu i odczytu danych. Warto wspomnieć, że dyski starszej generacji o możliwościach poniżej trzystu megabajtów na sekundę można zakupić już za około pięćset złotych.
Kingston HyperX S S D jest jednym z najszybszych dysków dostępnych obecnie na rynku. Potwierdzają to nasze testy, przynajmniej jeżeli chodzi o odczyt danych. Wynik maksymalny, jaki udało się osiągnąć, to czterysta siedemdziesiąt jeden i siedem dziesiątych megabajta na sekundę, podczas gdy Seagate Momentus osiągnął maksymalnie sto trzydzieści trzy i trzy dziesiąte megabajta na sekundę. Liczby mówią same za siebie. Zdecydowanie słabiej wypada zapis. Według producenta powinien on osiągnąć maksymalnie pięćset dziesięć megabajtów na sekundę. Niestety nie udało nam się nawet zbliżyć do tego wyniku. W maksymalnym momencie zapis wyniósł sto pięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt osiem setnych megabajta na sekundę. Na koniec pora na podsumowanie ogólnych wrażeń z pracy na netbooku z dyskiem twardym opartym o pamięć typu flash. Osoby, które zdecydują się na taką zmianę, odczują zdecydowanie wyższą wydajność systemu. Mowa tu nie tylko o prędkości przenoszenia danych, ale przede wszystkim o niemal natychmiastowym dostępie do wszystkich elementów systemu. Oczywiście należy pamiętać, że dysk S S D powinien być używany jako dysk systemowy. W ten sposób uzyskamy również zdecydowanie lepsze osiągi podczas włączania i wyłączania Windowsa. Wraz z nadejściem S S D nowego wymiaru nabierze również instalacja programów, szczególnie dużych pakietów oprogramowania czy gier. Podsumowując, lepsza praca systemu zauważalna jest na każdym kroku. Należy sobie zatem zadać pytanie, czy warto płacić za taki luksus kilkaset złotych. Naszym zdaniem warto, bowiem codzienne korzystanie z komputera nabiera zupełnie nowej jakości.